No i siemano, w poniedziałek po majówce rano.
O szesnastej.
Godzina szesnasta minut pięć. Ja od rana nie nagrywałem, bo to inne sprawy wszelkiej maści. A jak tu sprawa? Tata na dzień dobry wjechał Białorusem. Przyjechał Białorus z lasu dziewięć pięć dwa kropka dwa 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 dwa. Z objawem
Brak mocy.
brak mocy, kopci, dymi, nie jedzie, nie przyspiesza, nawet zwalnia tylko. I co poszło pierwsze? Wtryski do sprawdzenia.
Wtryski jeden był rozdupczony.
Jeden był uszkodzony, tak jakby ktoś tu kiedyś zaglądał, bo wszędzie jest silikon. Nawet turbina jest przykręcona na silikon. Teraz tata zdejmuje kolektor wydechowy, gdyż, gdyż ponieważ są urwane śruby od wspornika do tłumika.
No bo tu się wszędzie lało. Wspornika, bo ktoś to składał i zamiast założyć tak, to było w ten sposób i tutaj latała.
Tulejka od turbiny. Tulejka od turbiny była odwrotnie w ogóle założona. Nie tak jak powinna. Dwa, zdjęliśmy dekielek, bo kąt wtrysku się nie zgadza z kołkiem na wale. Był dużo za późny.
W ogóle ktoś kołek zajumał.
W ogóle nie ma kołka właśnie do stawiania kąta wtrysku.
Że mam prywatno-publiczny swój.
I tak, turbinę zdejmujemy. Turbina nie ma luzu, jest w porządku. Myślałem, że to jej wina. Ale tata mówi, że nie, tutaj rozbiera. Kolektor zdejmujemy, że po pierwsze primo, żeby odzyskać gwinty, spróbujemy rozwiercić. Może się uda bez wkupienia drugiego.
Nie będziemy...
Jak ruszy, to ruszy, jak się rozłamie, to trzeba będzie drugi, no co zrobisz? A dwa, zobacz ile silikonu ktoś dał. Aż te, tu, aż są zaślepione te kanały.
To wszystko na silikon. I mocy nie miał, zapchane.
I mocy nie miał. Turbo fajnie się kręci.
Turbo jest okej.
Luzu zero. Wyjątkowo.
A to rozbiorę tą zimną muszę.
Na pewno trzeba będzie ustawić kąt wtrysku. Tata już wtryskiwacz już założyłeś, bo ty zmieniłeś końcówki.
Tak. Tam leżą jedna, no trzy były dobre.
Końcówka jedna, bo trzy były dobre. On ma dwieście dziesięć? Na nowej miał?
Tak.
Książkowe? Bo to są te bez regulacji, paluszkowe cienkie.
Tak.
I co? Jeszcze zobaczę wtedy do pompy. Zdejmę dekiel i damy gazu potem wszystko, czy chodzi korektor dawki. Bo jak nie chodzi, to ja tu zrobię tuning.
Ale...
Chip tuning, on dymił.
On strasznie dymi.
On strasznie właśnie dymił, najgorsze, a nie jechał. O to chodzi. Także tu, także tutaj tata działa.
Kopcił, a nie oddychał.
Y, tutaj case leży, jak leżał przed weekendem rozebrany. Yy, może zobaczę. Na razie czekamy na decyzję, co z tym dalej i muszę spisać części, usiąść może wieczorem, żeby zrobić wstępną wycenę. Tak to wygląda. O, pasy po akcji przywożenia z Kalmara muszę pozwijać później. Skrzynia od busa leży, bo mnie zdenerwowała z tym wyszczerbionym dyfrem. Muszę znaleźć drugi dyfer, także tak jak mówiłem. A ja dzisiaj składam Valtrę, bo przyszły części za ścianą, także działamy. Dobra, jestem tu za ścianą na dziupli, bo tam mi niestety brakuje miejsca, a najpierw rozebrałem Valtrę, zamówiłem części. Zanim do Valtry przyszły części, to rozebrałem case'a. I teraz Valtrę pomału tutaj składamy. Włożona już jest yy, tam choinka jedna, ta tylna. Włożona jest tutaj choinka.
Nawet się obraca. Teraz tutaj będę skręcał imbusy i według katalogu zaraz przyniosę zegar. Będziemy ustawiać luz wałków osiowy. Yy, tutaj ta linia dolna, wałek wyczyszczony, łożysko zaaplikowane, dystansy, wszystkie koła zębate drapię, czyszczę, odtłuszczam te frezy, nie frezy, każde koło teraz błyszczy tak. A tutaj mam te. Nie patrzcie, że tu jest bałagan, no niestety takie warunki, żeby robić kilka ciągników, muszę jakoś to rozegrać. A pozostałe koła o, są takie, co pokazywałem tym takim nalotem. Każde jedno koło dzisiaj tutaj stawiam, drapię, czyszczę, dlatego tutaj w takich warunkach, bo to i tak będzie wszystko myte i czyszczone. Zobaczcie, tak. Nawet tu widać, jaka warstwa brudu jest na tych kołach i elementach. I każda jedna podkładka, każda nakrętka, każdy duperel, wszystko muszę tak drapać, czyścić, zmywać. Skrzynia była to samo, jak wtedy widzieliście. Teraz mi się udało wyczyścić, wydrapać i pomału z książką w ręku siedzę i składam, żeby to już pochodziło. I tak to leci. Jak już będzie złożona, to wtedy się włączę, bo tu wstyd pokazywać ten bałagan, ale trzeba robić, żeby coś z robotą dygło, bo następne pojazdy czekają w kolejkach. O tak. Dogramy coś, co się zadarzyło, bo wczoraj przez cały dzień nic nie nagrywałem. I, i co było? Było zrobione dużo, ale nie pomogło, tak? Yy, tata tutaj grzebał, zostały wymienione końcówka, tak jak było wtryskiwacza. Ustawione wszystkie wtryski, ustawione luzy zaworowe. Otworzyłem okienko, przejrzana turbina, rozwiercić się udało tamten kolektor. Yy, wszystko jest w porządku, turbo się kręci. Turbo się kręci bez żadnych oporów, wszystko jest fajnie. Ale nie podoba mi się jedna rzecz. To turbo wydaje dziwny dźwięk, jak chodzi. Niby to jest... Niby pompuje, wszystko jest fajnie.
No zobaczymy, no.
Ale ono jak się kręci wirniczkiem, tak niby lekko, ale takie ma jedno miejsce takie... Odkręcałem dekiel na pompie. Po odpaleniu, dodaniu gazu, korektor dawki normalnie wychodzi. Doładowanie go porusza, wstaje, także wszystko jest w porządku. Pompa jest yy, ruskiego typu, także ona powinna być na starym sprzęgiełku. Rozebrałem, żeby sprawdzić kąt wtrysku, a sprzęgiełko jest nowego typu na fasolki, jak przy pompach Motorpala. Jest taki motyw, że już nie ma fasolek, są do końca przesunięte, a dalej mu brakuje tego punktu. Rozmawialiśmy z klientem, podobno ciągnik tak od nowości chodził słaby i to już na gwarancji przesunęli. A że korzystając z okazji, że jeszcze klient zgłosił, że jest dziurawa chłodnica, To jak tata wyjmie chłodnicę, to otworzymy dekiel do rozrządu. Musimy znaleźć, co go tutaj boli. Otworzymy dekiel. <clears throat> Zobaczymy, czy on się w ogóle na znaki zgrywa. Jak się zgrywa, to przestawimy go znak do przodu.
Ale ktoś musiał grzebać, bo tego kołka nie ma.
I nie ma właśnie kołka w silniku do ustawiania zapłonu.
A oni mówili, że pompę już sprawdzali.
Pompę sprawdzali, wozili?
Tak.
A, no to już wszystko sprawdzali niby, a ciągnik dalej nie ma mocy. Chodzi, ale to nie jest to. Brakuje mu tego powera i strasznie kopci. To szwunku mu brakuje.
Punku.
To samo co ostatnio w tamtym szukałem T S-ie.
Co?
Jakieś... W T S-ie też ostatnio u Radka szukaliśmy szwunku. Także, także...
No tam szybciej odzyskał, a tutaj on wchodzi na obroty, ale czemu cały czas kurwa?
No ale tam odzyskał szybciej. Bo u Radka w ogóle nie chciał iść, a ten niby chodzi na obrotach, niby dym czarny, ale to właśnie dziwne, bo cały czas.
Ale cały czas nie przestaje dymić.
Bo nie przestaje dymić. I on już nawet jak się rozpędzi na asfalcie, już ma lekko, to cały czas na czarno ładuje. Głowica jest sprawdzana, była w zeszłym roku robiona. Oleju nie pali i będziemy szukać. Ja sam mam na rozrząd przestawiony. No nic, będziemy otwierać i szukać. Ja idę do Valtry.
O.
Jeszcze mały update skrzyni z Valtry, z Valmeta. Udało się skrzynię tutaj dwa dni poświęciłem. Czujnik zegarowy. Strona z katalogu, wszystkie luzy wzdłużne, książkowo poustawiane. Teraz skrzynia się obraca idealnie, tak jak powinna. Także tutaj katalog cały, to wszystko pozrzucane. Tu jeszcze nowe łożyska. Tutaj zaraz nakręcam nakrętkę, tą popuszczam na klej, bo była wstępnie osiem tysięcy razy wałki wkładane i wyjmowane, żeby wydystansować. O, tu mi zostały jeszcze. I tutaj całe dwa wiadra wszelkich dystansów. Ale udało się. Tu już wczoraj poskładałem wszystkie wodziki. Teraz jeszcze raz przed złożeniem ropownicą ją wyczyszczę, bo tu składałem na tawot, do tawotu się jeszcze trochę poprzyklejać mogło poproszków, ale to już najmniejszy problem. I co? I zaraz odkręcam to, zakręcamy nakrętkę na klej, zrzucamy kosz przedniego napędu, tu wszystko czyścimy, składamy kosz rewersu, żeby dzisiaj tą skrzynię zamknąć. Także działamy. Tymczasem w Gagarinowej krainie w poszukiwaniu mocy tata doszedł aż do rozrządu. I co? No i standardowo, jak to w ruskim, nic nie pasuje, nic się kupy nie trzyma.
Nie.
Gdzie zabrać te koła? Tam położyłeś?
A wyjebałem na złom.
Rozebraliśmy. Jeżeli kołek chcę ustawić, to tu jest nowy typ, a daj te sprzęgło na chwilę. Tu jest nowy typ sprzęgiełka na pompie, nie stary. Stary był lepszy, powiem ci, bo, bo miał więcej możliwości.
Było więcej możliwości.
W nowym typie jest na... Akurat teraz, czekajcie, bo to w jednej pozycji pasuje.
Na razie to tam nie bierz do głowy.
Tutaj nie pasuje, ale tylko w jednej pasuje, chciałem przyłożyć. O.
Tylko jedną pozycję ma.
No ten ma tylko tyle co na fasolkach, tu prawo, lewo. I było już do końca i brakowało mu mocy, bo nie było przestawienia rozrządu. Chciałem przesunąć na rozrządzie. A się okazało, że koło centralne. Masz te stare? Stare koło centralne, nie dość, że ma zęby zaostrzone i zużyte, to tu tulejce przykładowo założymy. No teraz nie.
Ty, a wiesz co? A no bo tu lejkę założyć.
Ale ono ma zęby rozkiełdane ostre.
No ale jak to są?
Zobacz, zobacz jaki ma luz międzyzębny.
To się da silikonu.
I tu się buja. I pompa miała ciut nie centymetr skoku przez luz międzyzębny, przez wybite.
Przyspawam.
Przyspawam. Kupiliśmy nowe. No i po pierwsze tu nie wchodzi.
No i kąt zęba jest nie taki.
Po drugie,
Czekaj, bo do siebie kołnierzami tak fachowo mają być.
zobaczcie na kąt zęba oryginału ze skosa, jaki jest tu. Do starego koła przystawiam drugie koło.
Idzie.
Ale czekaj, weź tak, wiesz, tam postaw oba tak jak miałem koło siebie. Tu stawiam, jest koło w linii. Tu stawiam, żeby koło pasowało, musi być, nie wiem, czy to kamera oddaje, tak przechylone. Tu pasuje prosto koło do koła. No nawet można przechylać minimalnie przez ten luz. A tu, żeby koło pasowało, <laughs> musi leżeć tak. Już? Złożyliśmy sobie dzisiaj po południu?
Ja bym tu lejkę przeprasował.
Ale to jest za duży luz międzyzębny, to nam nic nie zmieni.
A naspawać i wyciąć potem.
Ja bym jutro pojechał z tym kołem na reklamację, albo zdjąć jeszcze te z wału, mamy zbite zaraz i te spróbuję odkręcić i wziąć cały komplet w sklepie, dopasować.
Nie, no i tu trzeba pojechać.
Albo komplet nowy, drugi kompletny, albo nie wiem.
To i, to i do tego trzeba nowe. Sprzęgiełko.
No też, sprzęgiełko, tamto, to wszystkie cztery koła bym kupił nowe, bo to ech, naprawiając te gagariny, to można nerwicy dostać.
No zależy kto robił. Putin, Stalin czy kurwa nie wiem kto jeszcze.
Tak.
Łukaszenka.
Tak, także działamy. Dobra, tam w tym czasie jak trwała walka z M T Z-em, mi się udało w końcu po trzecim dniu walki dojść do ładu z tą skrzynią, wydystansować kosz od napędu. Teraz się ładnie obraca. Tu był problem z podkładkami, wydystansowałem linię jedną, linię drugą. Tak jak widzieliście, cały rewers już mam złożony. Wszystko się rąką ładnie o, obraca. W tej chwili tu już mam odtłuszczone, przygotowane. Tu też mam, zaraz na masę składam to uszczel, uszczelniam, przykręcam dekiel, żeby mi nie wypadły. Tutaj są zatrzaski. Tu już przyciągnąłem resztę gratów, które były odmoczone i wymyte też z tego oleju, z tego pyłu. Teraz już jest metal czysty, jedna, druga, trzecia część.
Tu jeszcze się okazało, że brakuje jednej rurki od smarowania skrzyni. Nie wiem, gdzie ta rurka zaginęła, ale muszę coś wyrzeźbić, bo, bo bez tego nie złożę. Bo to jest rurka, którą przychodzi smarowanie na górny wałek. Także dlatego mógł on się też zacierać. I co? I pomału sprzątam ten bałagan. Chcę zamknąć tą skrzynię, no ale bez tej rurki już nie zamknę. I, i dzisiaj tego nie ruszymy, także co mogę, to dzisiaj złożę. Resztę będę kombinował. Mały update na szybkości. Wrzuciłem właśnie dyfer. Wyczyściłem, wydrapałem dziada. Założyłem boki. Już mam zabezpieczony, skręcony. Mam tam książkę serwisową, ona podaje tutaj od stu, od setki do trzystu coś mi, mi, tych setek luzu, ale powiem wam, te trzysta to jest za dużo. Ja ustawiłem na, na setkę ustawiłem i to jest trochę dużo moim zdaniem. Zostawiam na setce, bo to jest minimalna wartość według tej książki, co mam. I pomału składam. Tu już dekiel zakręcony był wczoraj. Dzisiaj teraz ustawiłem szybkość dyfer. Tu mam wymyte, zaraz jeszcze raz obdmuchuję wszystko z piachu. Zakładam boki. I zostaje mi tylko zabawa z rurką. Bo poprzednim razem jak było rozbierane, już tutaj nie chcę obwiniać klienta czy kogoś, czy coś, bo ja też tą skrzynię robiłem. Ale akurat tego to chyba nie miałem poprzednim razem, jak robiłem. Tu jest słabo. Ten wałek ma tu otwór. I tu jest w żeliwie otwór. Ten otwór musi iść tędy. To się tam dobija. I tu przychodzi taka rurka. Wchodzi w ten otwór i tu jest smarowanie tego łożyska. Ale ktoś tego nie rozebrał, wybijając wałek ściął tą rurkę. Tej rurki nie mogę nigdzie namierzyć, znaleźć. Po serwisach dzwoniłem, nie mieli ostatnio nigdzie. Tych, co obdzwoniłem. I nie wiem, zaraz spróbuję coś urzeźbić samemu. Na szczęście to smaruję tylko tą tuleję. A nie centralne smarowanie wałka przychodzi tu dalej niżej. Ale też to zaraz wyczyścimy, przedmuchamy wszystko. Tu brakuje o-ringa. Nałożymy. I co? I bym może dzisiaj zamknął tą skrzynię, jakby się udało. No tylko to mi zostało dorobić. Napęd już ogarnąłem. Tu były dwie tarczki uszkodzone, to dałem nowe tarczki, bo miałem. Teraz przykryłem i składamy. Dobra, mały update'cik. No właśnie wyjechałem wózkiem widłowym. Dywany położone, tak, dla hejterów, co tam krzyczą, że dywany, tak, dywany. Ale przynajmniej nie widać posadzki połamanej, bo jestem tutaj w drugiej części stodoły, gdzie zasadniczo to zboże leży.
Ach, ale co? No pomału działam. Udało mi się złożyć dzisiaj tą skrzynię, przykręcić te boki od hamulcy, przejrzeć hamulce, złożyć cały dzwon. Teraz wjechałem tutaj, szarpałem się z pół godziny samemu, trochę tata mi pomógł. No i co, tą stronę mam już skręconą na gotowo, dociśnięta, bo tu już ktoś to dużo razy składał i są im busy poobrabiane, jest ciężko. Założony mam już nowy filtr ssawny, wyczyszczona podstawa, przykręcona. Tu zaraz będę rurki, rureczki łączył i będę dochodził, co jest pięć z instalacją hydrauliczną, bo instalacja hydrauliczna to był dramat. Jeszcze filtry muszę zaraz zmienić, pozostałe dwa. Tu mam, a tu był ten cienki wkład. Nie wiem, czy gdzieś tu był numer na nim jeden. I dwa są takie siatkowe, nowe, które idą w kubki. Także tutaj mi klient dostarczył sam. A jeszcze zostanie mi cały W O M rozebrałem. Cały W O M, tak jak wszystko też tutaj nie mam światła, ale jest pokryty tym czarnym nagarem. Także W O M będę mył, tu mam porozłożone siłowniki, będę płukał i wszystko, także jeszcze to mnie czeka, ale do W O M-u czekam na jedną rzecz, bo się okazało, że brakuje. Ale już jest zamówiona, a ja idę tam dłubać. Powiem wam, było z tym zabawy, ale się udało. O, tu mogę wyjąć cały ten bębenek od W O M-u. Widać, jakim jest w tym czarnym nagarze wszystko. Wrzucałem sobie go, bo tędy sobie kręciłem tym drugim stopniem przy spławianiu przez ten bębenek. I w sobie wszystko fajnie zeszło. Teraz tutaj będę rozgryzał tą hydraulikę, bo tutaj poprzedni remont jak miała robiony, to ta waltra miała tura. Z tego co powiedział właściciel. I tur został wyrzucony i ktoś coś źle pospinał, także będę walczył tutaj wszystko. Teraz ta strona skręcam sobie przynajmniej plusy dywanów. Siadamy, skręcamy.